na czele jakiegoś sterowanego przez komunistów związku zawodowego Solidarność, tak zwanej neosolidarności. To są momenty heroiczne i trzeba je docenić i my je w książce pokazujemy. Bo historia, panie redaktorze, nawet najbardziej wybitnych osób nie jest czarno-biała. Nie ma postaci całkowicie złych i całkowicie dobrych. Są różne odcienie tych życiorysów i my żeśmy pokazali tylko w takim wymiarze Lecha Wałęsy.
Z tego co rozumiem, to można by było ten okres podzielić na trzy części, tak? Ten lat 70., chwalebny 80. i czas, kiedy był prezydentem, kiedy...
Kiedy te dokumenty były wyprowadzane, tak. W jakimś sensie tak.
Panie doktorze, chciałem jeszcze zapytać, czy uważa pan, że inni badacze powinni zająć się kwestią takich opracowań dotyczących, powiedzmy, takich w cudzysłowie pomników tego czasu transformacji Okrągłego Stołu? Już te nazwiska wymienialiśmy tutaj wcześniej.
No, my mamy nadzieję, że publikacji na temat znanych osób zaangażowanych w taką czy inną działalność w latach 70. czy 80. Będzie coraz więcej. No, ale nie nam jakby tutaj dyskutować o tym, czy namawiać nawet, wywierać presję na historyków, którzy mają swoje jakieś zainteresowania badawcze, żeby akurat pisali biografie wymienionych przez pana redaktora osób. Ja mam tylko nadzieję, że tych publikacji będzie więcej i że niekoniecznie to my będziemy musieli je pisać.
A jak pan ocenia teraz zachowanie prezydenta Wałęsy?
Cóż, jakby codziennie zmienia się wersja i mi trudno jest komentować wypowiedzi pana prezydenta Wałęsy.
No, pan prezydent odrzucił propozycję Telewizji Polskiej, żeby wystąpić w ośmiominutowym takim orędziu.
Panie redaktorze, w tych sprawach mi jest naprawdę trudno się wypowiadać za prezydenta Wałęsę. To jest jego strategia, jak on chce.
Rozumiem, że nie chce pan wchodzić w buty takie polityczne.
Oczywiście, że nie. Oczywiście. Ja się cieszę, że jest dyskusja. Cieszę się, że pan prezydent przyznał, że dokumenty wypożyczał. Jeszcze kilka lat temu zaprzeczał, że wypożyczał jako prezydent jakiekolwiek dokumenty. Tutaj są cytowane jego autoryzowane wywiady. Więc w jakimś sensie się wszyscy zbliżamy do prawdy.
Dlaczego to środowisko tak broni? No znaczy, bo Lech Wałęsa jest pewnym symbolem. Czy jeżeli okazałoby się, no okazuje się to, że współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa, czy to jest zagrożenie dla tego całego establishmentu pookrągłostołowego?
To również, panie redaktorze, jest pytanie z cyklu pytań politycznych. My naprawdę pisaliśmy tą książkę w przekonaniu, że my wykonujemy dobrą robotę historyczną, a nie w jakimkolwiek celu politycznym.
Oczywiście jakbym powiedział teraz panu redaktorowi, że całkowicie nie mieliśmy świadomości tego, że pisząc książkę o Lechu Wałęsie, akurat ten kontrowersyjny fragment jego życiorysu, czy aspekt życiorysu opisujemy, że to nie będzie miało jakiegoś ciężaru gatunkowego.
Nikt by w to nie uwierzył.
No oczywiście i tak nie jest, ale my nie chcemy po prostu w tej debacie politycznej uczestniczyć. No, liczymy na to po prostu, że w pewnym momencie ta debata polityczna zamieni się w debatę merytoryczną. Najważniejsze, żeby w niej brali udział naukowcy o treści tej książki.
Ale tego się nie da uniknąć. Tego podtekstu politycznego.
Ale to już nie jest rola, panie redaktorze, historyków, to jest rola publicystów i polityków. Niech oni dyskutują tak, jak chcą o tym, ale bez nas. Dlatego nie przyjmujemy nawet zaproszeń do mediów, w których chce nas się konfrontować z politykami.
A jakie były zaproszenia?
Nie no, wszystkie stacje, czy to telewizyjne, czy radiowe, przynajmniej
Ale niech pan powie jakieś konkretne przykłady, panie doktorze.
miały na jakimś etapie ideę taką, żeby posadzić nas z politykami.
Niech pan, panie doktorze, to niech pan powie naukowo konkretnie.
No miałem taką miałem taką propozycję, żebym wystąpił z Andrzejem Celińskim na przykład w TVN24. No nie chciałem dlatego, że to jest polityk. Nie dlatego, że nas obraża bardzo często i walczy z Instytutem Pamięci Narodowej, ale dlatego, że to jest polityk. My mamy wiele szacunku dla tego, co robił w latach 70. i jeszcze 80., ale uznając tą zasadę, że z politykami nie występujemy, nie przyjąłem zaproszenia.
A jakby była propozycja konfrontacji z Lechem Wałęsą?
Stanowisko Instytutu Pamięci Narodowej w tej sprawie jest jednoznaczne. Ono zostało opublikowane również na stronie internetowej Lecha Wałęsy, że takiego spotkania, o jakim mówił prezydent Wałęsa, w którym my byśmy uczestniczyli razem z panem prezydentem, nie będzie, przynajmniej w tym czasie, o którym początkowo myślał prezydent. Jeśli się nie mylę, to miał być tydzień po ukazaniu się książki. My żeśmy
Jeszcze nie minął tydzień.
do pana prezydenta wysłali list. Piotr Gontarczyk we wrześniu 2007 roku z prośbą o spotkanie.
A książkę wysłaliście też?
Wtedy nie było żadnej reakcji.
Wysłaliście panu prezydentowi książkę?
Tak, z tego co wiem, pan prezydent Lech Wałęsa ma tą książkę.
Panie doktorze, to korzystając z okazji, poproszę pana o dedykację
Bardzo miło.
na pamiątkę tego spotkania. Proszę państwa, nasz program dobiega końca. Pan doktor tu podpisuje książkę na pamiątkę spotkania w telewizji Trwam.
I dzisiejsza data.
Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję, panie doktorze, za przyjęcie naszego zaproszenia i przyjście do studia i za bardzo interesującą, ciekawą rozmowę. Państwa żegnam. Skończył się już Polski Punkt Widzenia, ale tylko dzisiaj. Jutro zapraszam na kolejne spotkanie o 21:40. Szczęść Boże, dobranoc.